My way to you.
Cześć wszystkim. Mm, szósta rano, aha, i już wyłączenie kamery, więc ja pierdolę, jak mnie denerwuje ta kamera, naprawdę. Ach, <laughs> paskudna herbata. Mam tam... Znaczy, cukier tam niby jest trzcinowy, ale... Ale więcej tego, więcej cytryny jest i, i ona się zrobiła taka kwaśna, gorzka się, kwaś, kwaśno-gorzka się zrobiła, gówniana. cztery stopni za oknem, szansa opadów dziewięćdziesiąt procent, wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt trzy procent, wiatr dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę. E, deszcz. W ogóle tutaj teraz jesteście, a nie... Tu byliście? Nie, tu byliście. Teraz jesteście tu, bo w ogóle odcinek będzie nieco inny. Od, od odpakowanie już paczek od widzów. A tak naprawdę dostałem paczkę. Dostałem paczkę z Norwegii. Od... Yy, od Widzki. Powiedziała, żebym nie mówił, jak, jak się nazywa, więc użyję swojego motylka. Oczywiście ja tutaj będę też starał się operować jakoś jedną ręką, żeby wam poka- pokazywać wszystko na, yy, na komórce będę też to nagrywał. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo niby czemu... Nie, tak muszę trzymać. Ja? No tak muszę, oczywiście, że tak muszę. Dobra, skoro to jest otwarcie, trochę może sobie rozświetlę to, żeby bardziej było widać. Tu nie, mnie nie prześwietli? Chyba nie. Dobra, będzie może dobrze. Dobra, no. Nagrywanie. No. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W ogóle pierwszy raz otrzymałem, znaczy nie pierwszy raz, ale pierwszy raz otrzymuję jakąś paczkę z, raz z zagranicy, dwa tak dużą. I zastanawiam się, co tam może być. Jako że jestem gruby, oczywiście nie jestem gruby, ale wszyscy uważają, że jestem gruby, to może tam być... Kurczę, może tam być żarcie. A jako że kocham żarcie, to... To, poza, to, to, to się ucieszę, ale ucie, ja się ucieszę ze wszystkiego. Jakbyście mi wysłali list nawet i napisali tam: słuchaj Mati, jak ty gościu jesteś, to ja bym powiedział tak o, normalnie gostek ze mnie. A, i, i tyle. I bym, i bym się cieszył, bo czemu miałbym się przecież nie, nie, nie cieszyć z tego, że ktoś mi pisze, że jestem gościu normalnie. Także no, otwieramy. Ja w ogóle latam tą kamerą od telefonu, także no ale wybaczcie, jakoś muszę sobie radzić jed, jed, jednoręko. No, także będziecie mieli dwa, dwie perspektywy tego wszystkiego. Wiem, fajny nóż.
I dostałem żarcie. Jak ten widz, to chyba musi mnie kochać bardzo mocno. Będę, będę oczywiście robił test, test, test żarcia. Będziemy wyjmować wszystko. Znaczy będę wyjmował i patrzę, to jest Smash Cooler. Coś chrupiącego na bank. Chrupiące w czekoladzie. Mamy też Smil. Melke Chocolate Milk Toffee. Mleczna czekolada z toffee, czyli pewnie to takie nasze toffee. Mamy... Mm, ale fajnie wygląda. Mamy czekoladę Drowning Shock... Drowning Chocolate. Chocolate. Nie wiem, nie, wiem jak się, nie, nie znam tego języka, więc nie wiem, jak się to czyta. Jest czytane. Tu mam... Co to jest? Left se godt. Smurte lafser med kanel. Co to jest? Wygląda jak ser. Nie wiem. Co my tu jeszcze mamy? Mamy Kwick Lunsi... Kwick Lunsi... Lunsi... Co niezły Kwick Lunsi. Mamy Firklover. Firklover. Nie wiem jak to, nie wiem jak czytać, czy, czy w ogóle akcent, akcentuję dobrze. Mamy też Topris Kubę. Topris Kubę. Będę czytał akcentem takim, jak mi się wydaje, że jest dobry. I chuj. Mamy Melke Chocolade, czyli znowu mleczna czekolada. En Bit Maggi. Jakieś cukierki. Ale fajnie, bo wszystkie cukierki z, z tego wyglądają jak ten, jak, jak z, z Charlie'ego i fabryki czekolady. Także jaram. Snap and Crackle. Snap, snap and Crackle. Czyli jakieś, jak, jak, jakieś żelki. A tu mamy co? Tu mamy Love Hearts. Aha, mamy ko ko kochające serduszka. A mamy tu na napisy jeszcze. Co tu jest? Mamy Be mine, true love, blue eyes, only you, trust me, my boy, my girl, kiss me, don't cry, trust me, fruits, flavor, sweezy sweets. No okej. Mamy mamy mister Bubbler, Braus Bonbons. Z niemieckiego Bonbons, albo nie z niemieckiego cukierki. Mamy też baton, baton? Kick o smaku cytryny? Posrało was? A tu mam... Co to jest, gościu? A tu mam jakieś double dip. Co to jest? Orange and cherry flavor fizz dips with a swizzle stick. Jakieś... Co to jest? Jakaś orężatka w proszku z lizakiem? Mam... Dała mi folię. Najbardziej cieszę się z folii. I jest tu list chyba. Zobaczmy.
Widzi-, widzicie? W życiu pada wiele pytań, na które czekolada przynosi odpowiedź. Nigella Lawson. Lawson. P S smacznego. M S. Inicjały mojej widzki. Na początku w ogóle myślałem, czy zrobić to w formie właśnie tej, yy, właśnie tego, tego porannego filmu, czy onkologii. I do teraz w sumie nie wiem, czy, czy zrobiłem dobrze. Onkologia ma więcej wyświetleń. A, a te filmy mają więcej, yy, większy czas nagrywania, więc więcej reklam. Yy, nie wiem. Dobra, chyba tutaj zatrzymamy.
Tak mi się wydaje.
Dobra, tu mam też mam podgląd dwóch i nie wiem co, od czego zacząć. Yy, no. Także zaczniemy. Schowam nóż. Także zaczniemy. Nie wiem od czego. To, to ładnie wygląda. Czyli Kwik Lunsi Luns Lunsi. No, trochę wygląda jak W W. Te batony takie, wiecie o co chodzi. E, oczywiście jak, jak dostałem paczkę, to oczywiście to sama rodzina, e, znaczy wszyscy domownicy e, powiedzieli, żebym poczęstował. Także będę jadł, jadł tak skromnie. I też smakuje jak W W. Tego im nie dam. Będę mlaskał. Ale ten film będzie ohydny. I będę żarł i mówił w jednym czasie. W sensie, że naraz. Co dalej? Jedzmy najpierw czekoladowe rzeczy. Później słone. Lubię mieszać słone ze słodkim. Czekolada z chipsami. Genialne. Teraz Melks. Melk, a nie. Firklofer. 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 Albo inaczej. Nie będę też jadł całego. A, to też to dzielę na części. Czekolada. A jaka dobra. Ja jebiks, ale dobra. Mmm. Będę musiał im to oddać. Mmm. Ale zajebista. I będę musiał oddać swojej rodzinie trochę. Tragedia. Nie no, nie tragedia. Trochę mogę dać. <clears throat> Mimo że to dla mnie. Dla mnie. Dla mnie. Tu, tu mam kamerę. To wygląda na jakiegoś liona. Tu są dwa. Oczywiście też wezmę gryza po prostu.
Smakuje trochę jak Lion. Tylko jakby z lepszej czekolady. Wszystkie te słodycze aktualnie smakują powiedzmy podobnie, ale tak, ma, tak samo jak macie na przykład Milkę i jakieś, jakąś czekoladę z giełdy albo z bazarku i czujecie, że jedna jest oryginalna, a druga jest słaba, <clears throat> taka czekoladopodobna. Tak teraz Milka wydaje się bardzo biedna w porównaniu z tymi innymi słodyczami. Propsy. Teraz coś, co ma najładniejszą, ładniejsze, najładniejsze opakowanie. Freja. Droning czekoladę. Nie wiem, czy to można jeść. Czy to kurwa kiedy któreś będzie... Czy któreś na przykład będzie do, na przykład czekolada do gotowania. I śmiesznie było. No to jest chyba, chyba ten, chyba e, Gorzka. Mm. Oni nawet deserową mają. Kurwa, smaczną. Zajebiste. Ten film będzie polegał na tym, że będziecie oglądali, jak wpierdalam. Trochę słabo, ale może... Kur, kurde, kogo, kogo rozbudzi to o szóstej rano? Myślę, że nikogo. Tego jestem ciekaw. Cholera. To jest... Teraz biorę Melkesjokolade en Bit Magi Fra Nidar Sjokolade Fabrik. Co to znaczy, Mateusz? Nie wiem. Jak ktoś wie, to niech pisze. Takie, takie, takie kawałki. Takie, o, takie. Myślałem, że to będą cukierki. A to czekolada. Najlepsze na świecie. Mmm, zajebiste. Dobra. Zostało mi Left Segot Smash Cooler mister Bubbler. Dobra, jedziemy dalej. Miał być najpierw z rzeczy słodkie, więc teraz słodkie. Zacznę od tych czekoladowych. Teraz jedziemy z tym Smash Cooler. Fajnie chrupie. Fajnie smakuje. No i czekolada jest genialna.
Kocham. Połączenie. Smakuje jak paluszki z czekoladą, czyli coś, co zawsze jem, tylko że oddzielnie. Mm, ale nie takie. Są, można też, też kupić takie paluszki, paluszki w czekoladzie, ale to były... Mm, to smakuje genialnie. Dobra, i skończyły nam się rzeczy czekoladowe. Ja sobie w sumie zobaczę, co to jest. Lefsegodt. Co to jest? To jest ser. Mi się wydaje. Albo... Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, jak to się je. Trochę będzie pewnie lipa. Ta dziewczyna, która mi to wysłała, będzie e, <clears throat> e, kręcić bekę z tego. Tak mi się wydaje. Będzie... <laughs> Ale on to je. Trudno, dziękuję ci i tak. E, dobra, teraz spróbujemy sobie mister Bubble Brause Bonbons. Czyli cukierki. Takie mi się, wydaje mi się, że to jest pudrowe. Tak wyglądają. Taka dość. Pudrowe cukierki. To niezłe. Pudrowe cukierki, sorry. Fajne. Odrobinę musują, tak. Pudrowe cukierki. Oczywiście też lepsze. Znaczy, może nie lepsze, po prostu jak się coś je na przykład dwadzieścia lat i wyślą nam z innego kraju jakiś po prostu, jakiś taki mm, odrobinę przynajmniej nowy smak, to wydaje się już lepsze. Ciekawsze na pewno, o tak. Dobra, przegryzę, jedziemy dalej. Mm, skoro spróbowałem cukierka. Mm, ale słodziutkie, fajne. Teraz Love Hearts, Swizzle Giant. To. Wyłącza mi się kamerka. Swizzle Giant. Teraz jemy Swizzle Giant. Real Love od razu na pierwszy ogień idzie. Albo nie idzie, bo mi... Mmm, ale to jest zajebiste. Jakby te wszystkie słodycze mają więcej aromatu. Naprawdę, genialne. Teraz Snap and Crackle. Chewy bar with a burst of flavor. Ale się zaplułem. Przez te słodkości wszystkie. Jak to otworzyć? Żeby tego nie spierdzielić. Aha, czyli to jest po prostu to takie, wiecie o co chodzi. Taki, no, taki baton gumowy, jakby. Znaczy, baton z gumy. Wezmę kawałek sobie ur urwę, bo nie chcę całości wpierdzielać i żuć tego jak krowa. Mhm, to już jest bardziej znajomy smak. Jedziemy z tym, kick. Baton cytrynowy. What?
Trochę mam jeszcze katar, także wybaczcie. Ale jebie. Czy to nie jest jakaś... A, soft Luk Lucretia Toffee. Lukrecja. Lukrecje są podobno paskudne. I co mam teraz zrobić? No oczywiście, że spróbuję, ale dobrze mam ten nóż tutaj. No spróbuję, ale gdzie będzie, może, znaczy nie wiem, jakie będzie, może być paskudne. Kurwa, smakuje tak jak pachnie. Co to kurwa jest? Dobra. Zapominamy o tym. Jedziemy teraz z tym. To jest takie opakowanie, tak to wygląda w ogóle, fajnie. Jedziemy z opakowaniem. W ogóle tak, ten, ten cały filmik będzie taki, że ja wszystko mówię, że jest fajne, super i tak dalej. No ale jak ktoś mi wysyła jedzenie, no to, no to musi być fajne, prawda? I co tu mamy? Mamy tu dwa proszki i, i patyk, który mi i patyk, który mi się złamał, i kamera, która mi się wyłączyła. Dobra. Czyli coś, co robi, robiłem całe lata swoje mm, w dzieciństwie. Maczałem patyk i mieszałem go z orężatką w proszku. Polecam wszystkim dzieciakom, bo to tak przypomina się dzieciństwo. Bardzo fajnie. Że mi zęby nie pierdolnęły. Dobra. I teraz największa zagadka. Nie, lefse, czyli to. Lefse godt. Lefse is traditional soft Norwegian flatbread. Jest zrobiony z mąki, masła, mleka i resztek ziemniaków. Mm, cynamon czuję. Nie wiem, czy to mogę tak po prostu z... tak po prostu się to łamie i je. Tako. A, to jest jakaś kanapka. I w środku jest... No, tak to wygląda. No pachnie cudownie. Tak jakby... Jakby takie ciastko, znaczy ciasto. Właśnie z nadzieniem, takie jabłkowe.
Mmm, fajne. Ciasto. Takie drożdżowe, ale bardziej zbite. Że się je, tak się je żuje to, ale nie, nie tak, nie tak mdle. Nie, nie jest to mdłe na pewno. Fajne. I jak ja tam po, po, po podsumować wszystko? Wszystko już, już wyjęte. Nie wiem, jak to podsumować. Yy, pierwszy raz dostaję taką paczkę z nienacka, że naprawdę nie wiem, co tam będzie. Mm, kocham niespodzianki, także to jest na plus. Yy, dziękuję Ci. O, rzeczywiście, jak, jak to powiedziałem i spojrzałem w kamerę, to akurat się włączyła. Dziękuję Ci bardzo mocno. Jest mi cholernie miło, że, że znaczy od razu jak, to, jak, jak dostałem tą paczkę, to pomyślałem sobie, kurde, robię powiedzmy coś jakieś tam dla ludzi, że tak wywo- wywołuję na waszych buziulkach uśmiech. I teraz ktoś zrobił to w moją stronę, tak jakby odwdzięczając się, że tam mam na przykład jakiś tam poprawiony humor dzięki mnie. Także jest mi cholernie miło, bo zawsze się mówi, jeździ się, jeździ się po to na zloty youtuberów, żeby zobaczyć, że ta cyferka przy tym, przy nazwie, na, na, nazwie naszego, na naszej nazwie na YouTubie, to nie tylko numer, to nie tylko numerek, a prawdziwi ludzie i takie paczki również to mm, potwierdzają. Także M S M S Mateusz Spysiński. Sam sobie nie wysłałem tej paczki. Także droga M, yy, kocham mocno. Yy, bardzo Ci dziękuję. Zrobi, you made my day, zrobiłaś mi dzień. Yy, I chyba tyle. Trochę, pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, także może nie, no, nie mogę powiedzieć, że mi jest głupio, ale yy, tak trochę jestem taki <laughs> taki o, mm, troszkę zawstydzony, można nawet powiedzieć. A nie otworzyłem jeszcze jednego, bo mi spadło. Cholerstwo. Widzicie? Dobrze. Yy, ostatnie, ostatnia rzecz. Smy... Smil. Czyli coś w stylu pewnie tofifi, tak mi się wydaje. Kurwa, ale duże te tofifi. A nie, dobra. Mmm, praliny. Ale jakie zajebiste. Czuć orzech, mleko. Wszystko jest w smaku jak Nutella, tylko kurwa z dziesięć razy lepiej. Dziękuję Ci bardzo, droga M. <clears throat> Ten odcinek jest cały poświęcony Tobie. Jesteś świetna. Dziękuję Ci, to naprawdę miłe. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Pewnie jeszcze coś w opisie napiszę, jeśli nie zapomnę. W opisie piszę. Piszę, piszę, piszę.
Jest mi cholernie miło. Kocham niespodzianki, kocham prezenty, kocham obdarowywać, a jeśli ktoś się odwdzięczy, to, to zawsze jest to super. Także myślę, że zakończę to. Jakaś piosenka może dla ciebie. E... Piosenka. Eee... Jakaś piosenka. Na szybko coś znajdę. Szybko, Mateunia. Mm. Mm. Piosenka dla ciebie. Wiem, jaka jest piosenka dla ciebie. Chciałem dać, chciałem y, polecić wam i dać piosenkę jakąś o czekoladzie albo o, o, o Charlie i fabryce czekolady. To też było fajne. Albo piosenkę Do You Like Waffles? Ale jednak y, specjalnie dla ciebie, droga M, idzie piosenka Adama Repuchy Zabierz mnie do morza. I tym pozytywnym akcentem, tą pozytywną piosenką zakończymy ten film. Zapraszam na grupę Ancymona Matiego. Każdy Ancymon jest fajny. A ten Ancymon to już w ogóle wygrywa. Oczywiście to nie jest tak, że teraz tu to to jest, jest najlepszym Ancymonem, ale cholera, naprawdę mi bardzo miło. Wpadajcie na Snapa, wpadajcie na Instagrama, na fanpage'a. Oczywiście tutaj linki gdzieś tu. Nie, tu. Tu, tu będą. I zakończymy tym, co sama M do nas napisała. W życiu pada wiele pytań, na które czekolada przynosi odpowiedź. Nigella albo Nige, Nigel, Nigella Lawson. Tak to przeczytam, ktoś mi poprawi. Bardzo mi miło, udanego dnia i trzymajcie się. Jakiegoś siorba? Nie, może nie siorba, tylko gryza. Mm, kurwa, to dobra. Albo siorba, żeby tradycja stało się zadość. Siorb dla ciebie. Droga M. Dzięki. Trochę sobie pomlaskałem. <clears throat>